W pogoni za wybuchem epidemii. Problem wirusa ToBRFV dotyczy wielu producentów na całym świecie. W 2014 roku wirus ten został zidentyfikowany w Izraelu. Szybko rozprzestrzenił się, wpływając tym samym na producentów na całym świecie. Nawet przy dużej świadomości wskaźniki infekcji wciąż rosną. Rozpoczęliśmy badania nad wirusem bardzo wcześnie, aby uzyskać jak najszybsze rezultaty. Dzięki naszemu wysokiej jakości bankowi genów byliśmy w stanie szybko odkryć gen odporności. Kolejnym krokiem było skrzyżowanie tego genu z naszymi odmianami pomidorów. Wynik naszych działań to wydajne odmiany pomidora z wysoką odpornością na ToBRFV. Razem możemy zatrzymać wirusa. Zachowaj jednak czujność. Ogranicz dostęp osób trzecich do Twojej produkcji. Myj i dezynfekuj ręce, narzędzia, buty i powierzchnie mające kontakt z roślinami. Zawsze używaj nowych i czystych rękawic oraz odzieży. Zminimalizuj kontakt ludzi z roślinami. Jesteśmy w stałym kontakcie z naukowcami i ogrodnikami. Poprzez doświadczenia uczymy się. Testujemy nasze odmiany o wysokiej odporności na dużych obszarach produkcyjnych, tam gdzie wirus jest najbardziej zjadliwy. Cały czas ulepszamy nowe odmiany z wysoką odpornością na wirusa ToBRFV. Razem możemy zatrzymać wirusa.